Z jednej strony rekordowe zyski banków, z drugiej nierozwiązany problem kredytów frankowych i wizja kolejnych wakacji kredytowych. Co wydarzy się w kolejnych kwartałach w bankach, a na co powinni szykować się klienci banków? Mikołaj Kunica, to jest program In Business, a moim gościem jest pan Brunon Bartkiewicz, prezes ING Banku Śląskiego. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry, witam.
No to zacznijmy od tych zysków, bo rzeczywiście jak się spojrzy na wynik kwietnia, to wyjmując jeden przypadek, gdzie było rozwiązanie rezerwy na Getin Noble Bank, no to był rekordowy kwiecień ever, jeśli chodzi o zysk netto, a od początku roku do końca kwietnia prawie 13 miliardów zysków. Jakby tak policzyć dobrze, to na koniec roku, jeśli nic się nie wydarzy, będzie ze 30 miliardów.
Wielokrotnie podkreślamy, że w przypadku banków obowiązują nieco inne reguły funkcjonowania i oceny wyników. Dla banków podstawowym elementem, jako dla instytucji, które, nazwijmy to, kumulują zyski, aby wzmacniać kapitał, a kapitał jest podstawą do dalszej działalności, do udzielania kredytów, W bankach nie wartość nominalna zysku jest podstawową miarą rentowności, ale zwrot na kapitale. Zwrot na kapitale, który w przypadku polskich banków przez okres ostatnich kilku lat był dla sektora na poziomie 4-5%, a to, co jest tak naprawdę od banków wymagane, aby były zdolne do wykonywania swojej funkcji, jest w granicach 12-15%. A więc banki w sposób jednoznaczny w tym roku mają dość specyficzną sytuację, w której pewnie w pewien sposób próbują uzyskać rentowność na wymaganym poziomie i to wymaga takich nominalnych wartości zysku. Do tych wartości powinniśmy się przyzwyczaić, bo to są wartości, które sektor bankowy powinien generować.
A pan tak westchnął, kiedy podałem te dane, bo wie pan podobnie albo lepiej niż ja, że dla decydentów, a nawet dla zwykłych ludzi, to, co pan właśnie wyjaśniał, jest trudne, skomplikowane, niezrozumiałe, a z drugiej strony zrozumiałe jest, że jeżeli mają te banki tyle pieniędzy, to niech transferują część tych zysków do gospodarki, może taki windfall tax albo na przykład wakacje kredytowe, o których już kilka dni temu mówił pan premier, że być może przy zastosowaniu jakiegoś kryterium dochodowego, czyli nie dla wszystkich, ale czemu nie?
Tak.
No banki stać. Znowu pan westchnął.
Tak, bo nie zgadzam się z taką filozofią takiego funkcjonowania i takiego podchodzenia do sektora. Jeżeli stwierdzamy, że taki jest wymagany poziom rentowności banków, to mówiąc szczerze, nie bardzo rozumiem, dlaczego próbujemy i tworzymy atmosferę, w której sektor bankowy należy specjalnie osłabić. Jakie są konsekwencje osłabienia sektora bankowego? Pierwsze, bez wątpienia dla każdego klienta jest to konieczność liczenia się z tym, że banki będą podnosiły opłaty oraz będą operowały przy większej marży, co związane jest z tym, że nasze usługi będą droższe. Przyzwyczailiśmy naszych klientów ze względu na to, że jesteśmy sektorem niezwykle efektywnym w porównaniu z innymi bankami, że nasze usługi są tanie. Oczywiście jest to kwestia odczucia, ale jeżeli weźmiemy liczbę, porównamy z innymi sektorami bankowymi i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, to był to względnie tani sektor bankowy i z tym musimy się liczyć. Punkt drugi. Osłabianie wyników banku oznacza osłabienie ich bazy kredytowej, co może nie oznacza natychmiast jakichś kłopotów w przypadku banków, ale ogranicza ich zdolności do generowania wzrostu akcji kredytowej w kolejnych latach. Jeżeli popatrzymy, jakie wartości przyrostu akcji kredytowej banki generowały przed rokiem 2019, tak, i porównamy to z dzisiejszymi wartościami, No to oczywiście jest to przepaść, ale chcielibyśmy, aby już wraz z postępem rozbudzenia gospodarki, czyli od roku już najbliższego, od 24 roku, aby banki generowały, miały zdolność do podźwignięcia ciężaru zwiększenia akcji kredytowej w tych wszystkich obszarach. Pewnie w zakresie hipotek nie będą to te wartości, co jeszcze w roku 20 czy 21, ale taką normalną produkcję na poziomie 70-80 miliardów w każdym roku powinniśmy założyć, plus wszystkie ogromne programy, o których mówimy, transformacja energetyczna, zwiększenie tempa wzrostu gospodarczego, odrabianie formuł zapasów i kapitału obrotowego w naszych przedsiębiorstw, czy chociażby elementy, o których zaczynamy powoli rozmawiać, zdolność do odbudowy Ukrainy. Mówimy tutaj o setkach, setkach miliardów złotych dodatkowych kredytów w stosunkowo krótkim czasie. No na to dobrze by było mieć zbudowany kapitał. Jeżeli tego kapitału nie będzie, będziemy mieć pewien kłopot.
W stosunkowo krótkim czasie rozpali się kampania wyborcza, a potem będą w stosunkowo krótkim czasie wybory.
Tak.
I najprościej jest w takim czasie politykom sięgnąć po łatwe pieniądze, teoretycznie łatwe, które są w bankach.
Tak.
To zostało przećwiczone, kosztowało sektor 14 miliardów złotych zaksięgowane w 2022 roku i teraz szacuje się, że mamy takie szacunki oczywiście, bo nie wiemy, jakie byłyby te kryteria dochodowe, ale można przyjąć jakieś założenia.
Tak.
My przyjmujemy, że to byłby koszt dla banków na poziomie 6, może 7 miliardów złotych i wtedy wszyscy powiedzą, co to za pieniądze, jak banki zrobią 30 miliardów.
To jest w tym jakaś logika. Konsekwencje czy tej układanki niezwykle szybką, więc oczywiście podstawy do tego są, jest okres wakacyjny, jest tutaj ciężar tego wyroku jest oczywiście ogromny.
Ten wyrok może...
No gdyby
Przypomnijmy, chodzi o rozstrzygnięcie stanie z kapitału i prawdopodobnie, wiedząc, jakie były wystąpienia rzecznika TSUE, można spodziewać się informacji, że nie powinny i to będzie cios.
KNF szacuje znacznie więcej dodatkowych rezerw.
100 miliardów nawet.
Tak, jako łączna pula, czyli rocznym rząd 30 miliardów, sam problem frankowy praktycznie go czyści w okresie najbliższych 2 lat, plus wakacje, które następują trochę w innym momencie i tak dalej, i tak dalej. No i odłożenie i karlenie sektora bankowego. No, kwestia wyboru, że się tak wyrażę, każdy z nas funkcjonuje, natomiast bez wątpienia, no, oprócz tego, jeśli chodzi o od mniej więcej 5 lat, nierentownym, ze wszystkimi konsekwencjami.
Na razie wiemy, że ze względu na wątpliwości związane co do poziomu praworządności Lex Tusk, czyli tak zwaną ustawę, która ma tropić wpływy rosyjskie.
Oczywiście żal jest tych pieniędzy, bo teraz one są bardzo potrzebne.
Do innych podmiotów, mówiąc szczerze, czy innych państw. Nasza pozycja od tego zależy, nasza przyszłość, która jest bardzo silna i to jest <laughs> w tym wszystkim bardzo dobre. To jest silna, mocna, bardzo dobrze zdywersyfikowana i zbilansowana gospodarka. Już osiągają skalę taką, która no, budzi respekt, ale mogą być 2 razy, 5 razy, 10 razy większe w bardzo krótkim czasie. To od nich zależy nasza przyszłość tak naprawdę. My oczywiście mamy powinność, aby je wspierać i zapewniać im odpowiednie finansowanie.
Panie prezesie, na koniec chciałem pana zapytać o trendy, bo ING jest najbardziej. Mówiliśmy o metaversum, teraz wszyscy mówią o AI za sprawą tego interfejsa GPT. Natomiast ja się zastanawiam, co pan sądzi o taki spekulacyjny bubble jak przy dotcomach. Jak jest pana postrzeganie tego trendu związanego z rozwojem OpenAI czy jakiejkolwiek innej propozycji implementacji algorytmów logicznie myślących i prognozujących i rozwijających się w biznesie?
To jednak jest zmiana radykalna. Ona ma oczywiście dla życia społecznego sporo zagrożeń, stacie fake obrazy, fake wideo, ale jednocześnie dla produktywności osób, czyli wspomagania pracowników w ich pracy, no jest to zmiana faktycznie dramatyczna. Jest to zmiana dramatyczna w tym sensie pozytywnym. Tego typu narzędzia mają swoje plusy i minusy. My oczywiście zmiana, no powiedziałbym tak, zawsze kiedy rozmawiamy o tego typu zmianach, to oczywiście, więc wszystkie te opowieści, że za chwilę wszyscy stracimy pracę, oczywiście są nieprawdziwe, ale z punktu widzenia takiego średniego i długiego horyzontu w budowaniu
Uwolni nasz czas w kreatywne myślenie, wymyślanie nowych ścieżek dochodzenia do jakichś...
wykorzystania tych nowych technologii, no bym tak powiedział, niestety jest bardzo dużo. Także to jest nowe wyzwanie, ponieważ my musimy, tak, my jako banki mamy absolutny obowiązek chronić naszych interesy, naszych również i duże wyzwania.
Czyli szybko trzeba regulować ten rynek po prostu. Panie prezesie, dziękuję za rozmowę.
Bardzo dziękuję.
Pan Brunon Bartkiewicz, zapraszam jak zawsze za tydzień.